Niezwykle ważne dla mnie słowa wypowiedziane kiedyś przez pana prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego. Podstawą patriotyzmu jest miłość.
Dziś w Sejmie mieliśmy dzień święta, święta demokracji, dzień inauguracji posiedzenia kolejnej kadencji parlamentu. Pan prezydent Duda w swoim znakomitym, inaugurującym posiedzenie wystąpieniu mówił o tym, że naturalne jest to, że się różnimy, bo różnią się Polacy między sobą, ale ważne jest, żeby traktować siebie wzajemnie z szacunkiem.
Mogliśmy się pochwalić tym, że zrobiliśmy dużo więcej niż wy. Wyprzedzamy nie tylko wszystkie kraje regionu, ale także Szwajcarię i Francję. Musielibyście wreszcie,
Właśnie to są insynuacje, właśnie to jest coś, co wykracza poza ten patriotyzm, który ma wyrastać z miłości do Polski. Patriotyzm, o którym mówił pan prezydent Andrzej Duda.
Pamiętajmy, że w związku z tym, że suwerenem jest naród, obywatele muszą być wysłuchani. Ludzie oczekują od nas przede wszystkim tego, że będą żyli bezpiecznie i że będzie im się żyło lepiej. Bardzo wielu z nich wyjeżdża dlatego, że tutaj nie znajduje w naszym kraju swojej szansy. To jest jedno z głównych zadań, które ma być naprawione. Podjąłem decyzję w porozumieniu z moimi współpracownikami, że korzystając z gabinetu prezydenta Rzeczypospolitej tutaj w siedzibie Sejmu, będziemy prowadzili swoiste dyżury prezydenckie. Będą to dyżury moich współpracowników, ministrów w mojej kancelarii, przede wszystkim tych, którzy mają duże doświadczenie parlamentarne. Drzwi gabinetu prezydenta Rzeczypospolitej są otwarte dla posłów, są otwarte na inicjatywy, są otwarte na dialog i rozmowę. Chciałbym, aby tak było.
zgodnie z artykułem 162 ust. 1 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, składam dymisję mojego rządu.